I cześć! Dzisiaj coś, co tak naprawdę weszło cichaczem, bo nawet nie zauważyłem, że premierę już też miały te puszki, czyli Miraidon E X, Paldea Legends Tins oraz druga z tej serii Koraidon E X. No, te puchy tak pojawiły się niespodziewanie. Myślałem, że one mają premierę później, jak, bo nie wiem, jakoś tak. Nagle patrzę, że wpadły w moje ręce. No to cóż innego mógłbym zrobić, jak nie otworzyć je. No tu w ogóle taki znaczek E X jak w starych puchach. No kurde, kręci się troszkę łezka w oczku. No ale dobra. Nie wiem, jakie boostery są w środku. W sumie nie widziałem, żeby ktokolwiek je otwierał. Więc <laughs> zapraszam, zobaczymy. Jestem tak samo ciekawy, jak pewnie niektórzy z Was, co w środku można znaleźć poza promką, która już tutaj wystaje przez okienko. Zaczynam od puchy z Miraidonem. Nie cierpię tych kartonowych zabezpieczeń kart, bo zawsze karta wygląda z nich tak, <laughs> po prostu wygięta, powyginana na tysiąc różnych sposobów, no i yy, łatwo sobie ją uszkodzić, jak się wyjmuje. No, zrobimy sobie też standardowo tutaj takie porównanie Miraidon kontra Koraidon. Liczę tutaj na Miraidona, no, bo tak samo w E T B-ków z Miraidona chyba mi lepiej powypadało. No ale patrzcie, co jest w środku. Tu już w środku jest najnowszy dodatek Paldea Evolved. I to aż dwa boostery, Scarlet and Violet, no i Silver Tempest. No dobór boosterów, powiem, jest super, podoba mi się. No i co dalej w środku? Karton. No to przynajmniej tyle, że karton bardziej dla środowiska milszy niż te tony plastiku, jakie były w starszych puchach. A dobrze pamiętacie, potrafili tych plastików do tych puch naprawdę wsadzić masę. Czyli dzisiaj będziemy mieć osiem boosterów do otwarcia. No, czy to dużo, czy to mało? No nawet jak na taki, taką małą puchę, cztery boostery. No tak jak w boksie, nie? cztery boostery to taki standard. No i Koraidon E X promo. No, o, udało się w miarę bezinwazyjnie to wyjąć. <clears throat> Więc <laughs> nie zmienia to faktu, że dalej ta karta jest po prostu tak powyginana, że, że, że nie wiem. <laughs> Dobra, karton. Pa. Usuwamy puchy. No i w środku Paldea, Paldea, Scarlet i Silver Tempest. Super, <laughs> cieszę się. No, zacznijmy od najnowszego, no, albo nie, skończmy na najnowszym.
Przejdźmy od najstarszego, czyli zróbmy inaczej niż zawsze. <laughs> Zawsze chcę na najstarszym kończyć. No ale przypadek, te same arty. No z Paldea różne, ale tutaj Lugia, Lugia i ciekawe, czy celowo, czy we wszystkich puchach jest dokładnie ten sam dobór. Dajcie znać, jeżeli otwieraliście już te puchy, czy macie dokładnie te same arty na boosterach. No i tutaj nie pomylić się, bo w Silver Tempeście najstarszym aż cztery przekładamy. To jeszcze jest tutaj po staremu, jest to era jeszcze Sword and Shield, więc jedziemy. No liczę na Lugię. <laughs> Ale by było, nie? Spinda, Feebas, Ariados na rewersie. Wow! Alolański Vulpix V-Star. No, czyli zaczynamy od fajnego dropu. No kurczę, dawno nie było tak świetliście. <laughs> Więc super, tutaj pierwszy punkt dla Koraidona. Dobra, no to zobaczymy, czy tutaj Miraidon też odpowie jakimś dropem. <clears throat> W ogóle zastanawiałem się, czy zrobić porównanie tych puszek i otworzyć je naraz, czy otwierać... No tu coś się z kodem stało i go tak przebija. Czy otwierać yy, raz jedną puchę, a w drugim filmiku drugą. No ale stwierdziłem, że to są takie legendy, że aż trzeba je otwierać yy, naraz. Więc jedziemy. Unidentified Fossil, Zygarde, Pikachu, Raichu, <laughs> no wszystko naraz. Ponitka, Venonat, The Spider. Ale super, że tak, tak żwawo to wszystko zaczęło wychodzić na, na premier. Worker i Hisuański Arcanine V. No tutaj też odpowiada dropem, jakby nie patrzeć. I kurde, nie miałem go, bo pamiętałbym tego arta ogólnie. Lubię Arcanine. Są super pieseły. No i ten hisuański taki czarno-czerwony, no to na bank bym go zapamiętał. Czyli <laughs> zaczynamy grubo od dwóch dropów. A to dopiero początek, jeszcze sześć boosterów. No to jedziemy Scarlet and Violet, czyli base setowym setem. Tutaj już wszystkie kody czarne, więc nic nie spoileruję. Oczywiście dla Was. I tutaj yy, coś zaspoilerowałem. <laughs> Nie, energia, dobrze. Jezu, już się wystraszyłem. Yy, tu się przecież nie przekłada. Skate, no to już układam sobie na tą kupę. Scatterbug, Shuppet, Sprigatito, no mój starter.
Fluffy, Youngster, Blissey, pierwszym reversem Fleetu, drugim Fidów i Miraidon. No kurde, z Koraidona Miraidon Holo. <laughs> Fajnie. E, dobra, zobaczymy, czy Miraidon odpowie Koraidionem. Haha, taki dowcip sytuacyjny. Ale patrzcie, te boostery się dziwnie rozrywają, że tutaj ta tasiemka zostaje taka. Kurde, <laughs> widzicie to? Tu powinny być jednokolorowe kody. W jednym Scarlet and Violet był czarny, w tym jest biały. I powiedzcie mi, dlaczego. No, miało być niezmiennie, ale jednak coś im poszło nie tak i to widzicie na załączonym obrazku, nawet na tej samej, samym praktycznie wydaniu druku, można powiedzieć. Bo wątpię, żeby to było z dwóch różnych druków, skoro razem wyszło. Dobra, pierwszym reversem jest Team Star Grant, drugim jest Maschiff, no i tutaj Klefki. No i też nic nie było, no i dwa różne kody, no i ja nie wiem, co myśleć. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym standardzie kolorowym na kodach, bo dobra, holo nie zapakowałem, bo holo. <laughs> Dobra, odłożymy sobie tę kubkę tutaj i teraz Paldea Evolved, najnowszy dodatek. No, liczę tutaj na fajne dropy, no bo jeszcze z Paldei nic tak bardziej nie wydropiłem. Coś tam było, no ale dalej to były takie malutkie dropki, więc liczę, że dzisiaj coś się posypie. Girafarig, Great Ball, Skill Plum muszę zwolnić, bo <laughs> za szybko chciałem. Dendra, Palossand, Makuhita. Jest! Jest! Ale ładny jest ten arcik. Patrzcie, jaki Magikarp. No, jak on się w ogóle mieni, super. Cudowna karta, Illustration Rare, jedna gwiazdka. No, kurde, jest piękna. Piękna. I <laughs> double hit! Meowscarda E X. Full arcie, no i tutaj double hitter po prostu. Wow, Koraidon ładnie pozamiatał póki co. Daje czadu, synek. <laughs> Ma ten Magikarp i ten. To jest dwugwiazdkowy Secret Rare. Muszę się nauczyć tych nazw po nowemu, no ale dwie gwiazdki i, i wow, ładny jest ten art. No super, super dropy. No to zobaczymy. Miraidon, musisz się postarać, jeżeli chcesz Chcesz wejść do czołówki. <laughs> Ja nie narzekam, jakby coś było jeszcze lepszego. Więc Miraidon, walcz o swoje. <laughs> Dobra. E, zaczynamy od Shroodla. Kurde, jaki dziwny ten pok. W ogóle jak tak, taka chodząca głowa z małymi nóżkami i językiem. <laughs> Glimet. Bramblin. Shinx. No Shinx jest zawsze Shinxem. Delivery Drone. Czy on przywiezie jakieś fajne dropy? Oby tak było. Nasil. Jigglypuff i Tyranitar. No więc tutaj nie było nic. Dobra, odbijamy i ostatni booster Miraidona. Ostatnia jego szansa, żeby się odbić od dna. <laughs> No, czy skończymy Miraidona tylko z jednym dropem? Zobaczymy. Ciach. I bez przekładania. Nacli znowu. To jest taki domogrzyb z kominem. <laughs> To mi się w sumie z Super Mario Brosem kojarzy. Bardzo, bardzo z jakąś postacią. Fuecoco. Wattrel. <laughs> Jaki różowy. Z, z lodzikiem. Czy to jest szczotka do włosów? Czy jakiś jego słodycz? No chyba jakiś jego słodycz. Zweilous. Bardzo fajny, taki dostojny art. <laughs> Maushold. Ile tych myszy tutaj z małym. Super Rod. Łoho. Ale to jest wow, full artowy E X też. Quaxwell E X, ale nie wiem, czy, czy to nie jest coś wow, ładniejszego. Kurde, ale drop. No postarałeś się, Miraidon. Nie wiem, czy to nie jest Aldart. Ło kurde, ale super drop. <laughs> Piękny i cudowny. No tutaj już by było za dużo, ale kurde. Ten Quaxwell i X-owy. Łohoho. Super. Cieszę się, <laughs> no tak jak ostatnio mi się nie powodziło, to teraz wszystko wraca i Mata z Charizardem po prostu propsuje. Ale to jeszcze nie koniec. Tutaj jeszcze Koraidon nie powiedział ostatniego słowa. Jeszcze jest jeden booster. Ostatni dzisiaj booster i zobaczymy, co będzie. Trzymajcie kciuki. Cetodle. Shroodle. No kurde. Z drugiej strony to jest inny art tego Pokemona z tym języczkiem i z tymi nóżkami. Jigglypuff. Pupitar. Flamigo. Bombardier. Delibird. No znowu robimy zimę i Luminous Energy i Jumpluff. No i tutaj <clears throat> mam problem teraz z rozstrzygnięciem, czyli podsumowanie. Tutaj z Koraidona poleciał Alulański Vulpix, ten cudowny art Magikarpia No i ten Meowscarda E X full artowy. No ale tutaj ten Quaxwell chyba to jest Aldart. <laughs> Nie znam jeszcze wszystkich Aldartów z tego dodatku. Hisuański Arcanine. No powiedziałbym, że, że, że remis, mimo że tutaj niby trzy dropy, ale dwa z jednego boostera. I ten Quaxwell naprawdę jest cudownym artem i więc oznajmiam, że dzisiaj jest remis. Dzięki za oglądanie. Jak Wam się podobało, zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. Dzięki, cześć!